Cześć, witajcie, z tej strony Michał, a w kolejny odcinek na moim kanale i już czuję się upokorzony. Więc to są kuceki wony, a ja powtórzę się, czuję się upokorzony. Więc zaczynamy grać.
Only two ponies are needed for this mission. Which ponies will go on this quest? Just tap which ones you want. Pinkie Pie, Applejack. The chase is on!
Czuję się upokorzono już na starcie gry. Pewnie jakaś dziewczyna będzie chciała sobie zagrać, to zagra.
Ah, Ponyville. Home sweet home.
Pewnie. Jeśli lubi.
A stolen piece of window has been spotted. Chase on!
Trochę jak kliker.
Yes! One step closer!
Ale oczywiście coś będzie.
Oh no! Pinkie Pie's dance will put bad guys in a trance.
Zło. Zło wcielone. Ja nie wiem, czemu to nagrywam.
You did it!
Bo czuję, bo muszę oczywiście się coś upokorzono.
Almost there!
Hm. No, nie dogonimy cię nigdy.
Whoa there! Applejack's apples can knock down things that are hard to reach.
Pam, pam, pam. No, chciałem sobie trochę powstrzelać.
Great job!
Dalej.
You're gaining on it! Now what? Applejack has a mighty kick. The faster you tap, the faster she kicks.
Dalej, skopa, skopa.
Awesome!
Musimy dogonić tego kogoś, czy jak mu tam, nie wiem. Dobrze, lecimy po ciebie, ty niegrzeczny pazdanie.
You're gaining on it!
Lecimy! Nieładnie tak zabierać.
Now what? No one can sense danger like Pinkie Pie.
Hmm, co będzie? Pew... Ja wiedziałam, że na ciebie, ja wiedziałam. Pum, pum, pum. O! Mogą tak ładnie iść.
Almost there.
Teraz biegniemy. A wcześniej to nie mogły.
Faster than you.
Wcześniej to nie mogły tak szybko
Let's take this and put it where it belongs.
złapać go, kiedy już zgoniały. No,
Piece by piece, built by
nie wierzę w to, nie wierzę. Nie uwierzę w to, dopóki tego nie zobaczę, nie? Takie złe miny.
element of harmony.
Jeśli pewnie chcą babeczki.
Let's go. Twilight Sparkle is
Co się stało? To lag? Jeśli lagi, to... To cywilizacja się nie zmieni. Jak dla mnie. Weźcie nawet.
essential to this mission.
Ja chcę normalnie grać, ludzie.
Queen Chrysalis has cat Twilight, Twilight, Pinkie Pie.
Pam, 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 pam.
Twilight, twi, twi, Twilight, Pink, tw, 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 Twilight, tw, Twilight, Twilight, twi, Twilight Sparkle is Applejack, Pinkie Pie, Applejack, Pinkie, Press, Pinkie, Press, Pinkie, Press, Pinkie, Press, Pinkie, Press, Pinkie, Press, Pinkie Pie,
O. Ale fajna ta zabawa, dobra.
Pinkie Pie,
Dobra.
Applejack, Applejack, the chase is on!
No i, no. No i teraz niech je lecą. Ja, ja się nudzę. I czuję się bardzo upokorzony.
Majestic Canterlot, a town of dreams, spires, and beautiful.
Nic, nigdy więcej tak nawet nie czułem się bardziej upokorzony, to się nie czułem.
That changeling has an element! The chase is on!
Gońcie go, jesteście szybcy, bo jesteście kucykami.
Almost there!
Nie, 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 nie.
Whoa there! Pick a pony! Who's it gonna be? Applejack!
Hmm, Twilight. Znaczy, tak myślę.
Twilight Sparkle can move things with her magic.
A, nawet powiedziałem.
Use your look out! Changeling!
Pam, pam, pam!
Smart move!
Dostałeś po swojej głupiej główce.
Back to the chase.
Więc powiedzieć brzydziej tak w ogóle.
Almost there!
Teraz się złapiemy, bo jesteś niegrzeczny.
Whoa there! No time to waste. Choose a pony.
Um, highlight.
There's gotta be a way to unlock that door.
Wow, wow, wow. Nie mi się. Pum, pum. Ej, a teraz żałuję, że tak zrobiłem. Mogłem mu tak z, po prostu tak z, z całej siły tak zrobić, przyjechać.
Lagi muszą być. Nigdy bez lagów się nie mogę rozstać. Nigdy się nie rozstanę bez lagów. Lagi to jest, są moją duszą chyba.
You're gaining on it.
Tantaran. Nie, stoimy sobie. Nie, idziemy, stoimy, stoimy, stoimy. Dalej łapać niegrzecznego pana.
Now what? It's pony picking time.
Już go nie. O.
Something's hidden here. Let's search for it.
O, czyli że ona ma bardzo silną głowę.
Smart thinking. Chase.
Super. To leć. Lej na kamienie. Będę cię bił głową.
You're gaining on it.
Twilight majtki. Tak sobie powiem, nie chcę.
Whoa there. Something here. Do you see it?
O, wow.
Take a close look around.
Pum, pum, chciałam to sobie postrzelać. Szkoda, że nie mam tej tęczowej kuca. Szkoda, że nie mam tego tęczowego kuca. Bam, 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 baram, bam.
You're gaining on it.
A nie może szybciej? A wcześniej to nawet bliżej byli. O, super, jakiś tam kryształ.
Fantastic! Let's take this back to Ponyville where it belongs.
Super, kryształ, naprawdę. Kryształ.
That's the first element of magic.
Musiał być kryształ. Wow, bo muszą uratować pewnie to wszystko.
Great work! Change everywhere!
Co bierzemy? Co? Jej tam głupia reklama, nienawidzę tych reklam. Ja nie chcę stary robić żadnych reklam. Zwy... Co? Co, co, co? Skoro Twilight to, to, tak to...
Only two ponies are needed for this mission.
Którego to jest, bo ja nie wiem. Jeśli tutaj tej tęczowy...
Pinkie Pie, Applejack, Pink Applejack, Pink Applejack, Applejack, Pink Applejack, Pink Applejack, Pink Apple, press, apple, press, apple, press, apple, press the play button. Up, Pinkie, Applejack, Twilight, Apple, Twilight, Applejack, Twilight Sparkle, Pinkie Pie, Ponies to the rescue!
Tak, wybiorę już, wybiorę już cokolwiek, nie? Jak, ej, gdyby chciałem by być którymś z tych kucyków, to by wybrałem by magicznego jednorożca.
A stolen wire. A glittering wonder to behold. A stolen piece of window has been spotted.
Latającego magicznego jednorożca głupiego. Nie wiem, jak on się nazywa.
We're gonna give him a head start to make this more fun.
O nie, musimy po niego lecieć. Tak, Różowa, to prawda. W końcu pomyślałaś.
You're gaining on it.
Jesteś taka głupia, że nie myślisz.
Whoa there! Is that a lever up there? Give it a pull.
Pam, pam, pam. Wow, to było bardzo trudne.
Done!
Cenicie rej tego tęczowego.
Chase is still on.
Czy wy potraficie iść? No nie! Proszę, nie róbcie moich, na moim kanale reklam. To jest wyrolskie. Nie wolno tak.
You're gaining on it.
Myślę, że jestem może trzy partyjki albo i nie.
Whoa there! Pesky parasprite.
Bunga, balanga. Ołe. Zło. Ja też jestem taki zły.
You did it!
Hmm.
Almost there!
A ta różowej to co się stało z włosami? I czemu ona ma tatuaż na pupie?
Whoa there! Hmm, Pinkie sense is tingling. Something's not right here.
Fajny ten tatuaż. Ja nie jestem. O, ta też ma tatuaż.
Chase is still on.
Fajnie. Mają tatuaże super. Na pupie. Na tyłkach oczywiście. Mają tatuaże.
Almost there!
Bo kto by nie chciałby mieć tatuaża na pupie?
Whoa there!
No już go dotykały.
No time to waste. Choose a pony.
Twilight kamykiem w łeb.
Change.
Wow, wow. A gdyby było tak, że po prostu od góry by mu dałem, to co by było? No nie reklamujcie się. Nieładnie. Mama was nie uczyła. Powinniście, ci, którzy te reklamy dają, to powinni wiedzieć, że nie można. O, nawet tak.
Gotcha!
Zwyrolstwo. Powiem tylko tak, zwyrolstwo.
O M G! You did it!
Nic więcej nie mam do powiedzenia.
Way to go! Let's take this piece home.
A to u tej różowej.
Find them all.
A to niech sobie idzie, bo mnie nie interesuje.
Whoa! Changelings everywhere!
Ja się strasznie... Ja strasznie nie lubię tych osób.
Only two ponies can complete this mission.
Biorę to, bo ta różowa jest nieładna.
Applejack, Applejack, Applejack.
Ale to dwa razy ją.
Twilight Sparkle.
A szkoda, że nie mogę nic też więcej zrobić.
Fly high through the skies with Rainbow Dash, who always gets the drop on bad guys from above. Even better, you'll be able to extend your quest to beautiful Cloudsdale, where the
Nieładnie tak za pieniądze. Nieładnie, to brzydko.
the chase is on!
Wszystko za pieniądze. W każdej musi być wszystko. Wszyściuteńko. Za pieniążki. Musi być takie. Musi.
Go get that piece of stained glass!
Ja ich bardzo nie lubię.
There it is! Don't let it get away!
Mówię teraz szczerze. Szczerze mówię.
Almost there!
A, dogonimy cię, bo jesteś zbyt...
Whoa there! It's Pony Picking
Kiedy nawet nie klikałem!
Kick open that cocoon! There's something trapped inside!
Kopa, kopaci dziada, gan...
Just a couple more kicks to do the trick!
O, jak fajnie kopię. Tam będzie człowiek.
Well done! But the chase is still on!
Tak coś czułem. A, bo pewnie u góry to są te ci... Um, nie wiem, jak to się nazywa.
Almost there!
Będę zgadywał.
Now what?
Nie wiem, jak to się... Co to jest?
Match the symbol on the right by turning the blocks on the left.
Ej, no tak, ej, to... Aha, dobra, mówię. Ehm, nic tu nie pasuje?
Yes!
Em, ale tam był... A nawet mogę tak.
Almost there!
Punk, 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 punk. Ja nic nie ruszałem, nawet nie klikałem.
Whoa there! Pony! Something's hidden here. Let's search for it. Just a couple more kicks should do the trick.
O, ja chyba wiem.
Back to the chase.
Ja, to chyba będzie pink, ta różowa.
Trudno to jest.
No pressure, but sorta lots of pressure.
Jakby ktoś by powiedział, że to jest trudne, to ja w to nie uwierzę. Kiedy będę miał z tym problemy, to proszę, to można się śmiać.
Almost there.
A nawet proszę śmiać się natychmiastowo.
Now what? There's something here. Do you see it?
Wow, wow.
Take a close look around.
Kop, kop, jabłkiem, kop, kop. Pinkie Pie to pewnie będzie.
Well done! But the chase is still on.
Co? Kto to jest? To chyba jakaś taka... Mm. Mm.
You're gaining on it.
Jakieś takie chyba to jest dziecko. A jeśli tak, to bardzo głupie.
Gotcha!
Bo to wyglądało.
Fantastic!
A czemu tutaj są trąby?
Back to Ponyville where it belongs.
Um, ze, z tymi ka- ze z tymi tatuażami.
Another piece restored. Good work, ponies.
Chyba, że ja źle mówię. Chyba, że to nie są tatuaże.
An element of harmony. Let's go and get it.
Mus elementu harmonii. No to jest. Ja nawet nie wiedziałem, że to jest element harmonii. Chyba, że coś mi się wydawało, że tak to się nazywa. To co bierzemy? No, no dobra, to biorę.
Applejack insists on coming along for this one.
Ciągle u... A, bo to się naz... ono się nazywa Applejack.
Pink Twilight Spark, the chase is on.
Nawet nie miałem żadnego wyboru, kogo nie mogę, nie? Ale trudny ten wybór był, nie? Ale trudny! Nawet te wszystkie wybory, nawet z jednym by sobie pewnie poradziłem.
That changeling has an element. The chase is on. Almost there.
O! Ui. Ja nic nie wciskałem, nic!
Whoa there. It's Pony.
A one ciągle biegną.
There's gotta be a way to unlock that door.
Twilight rozbije twoją głowę. Czemu jesteś w ścianie? To jesteś któraś... To jest ona chyba... Czy to jest księżniczka?
You did it!
Co mi się tylko wydaje? Chyba mi się tak tylko wydaje.
No time to lose, ponies.
Tam, tam. Pam, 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 pam. Ubiegniemy do ciebie.
You're gaining on it.
Patrzcie, teraz puszczam. No. Ja puszczę. W... Ja teraz nic nie trzymam, nic.
Whoa there.
Nic, a nic.
No time to waste. Let's move this out of the way.
Bam, ba, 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 ba.
Yes!
Pam, ba, bam, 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 bam.
Ja nic a nic nie powiem nawet. I tak już jestem wkurzony. Na pewno będę jeszcze nagrywał Minecrafta, Robloxa i pewnie dużo innych. Innych. A czemu one nie wpadną? Ej, a zobaczcie. Teraz ze, sk- teraz ze skrzydłami to akurat latała.
No time to lose, ponies.
Nie wiem jak to.
Almost there.
Nie. Ja powiem, kiedy puszczę. Teraz puściłem. Sami widzieliście.
No time to waste. Choose a pony.
Oszukane.
Look out. Changeling.
Będzie trudniej. Pam! Od razu leciał.
Awesome.
Sobie my chodzimy.
You're gaining on it.
Zobaczcie, kiedy o tak... Z...
Whoa there.
Ej, ale sami zobaczyliście, kiedy o tak zatrzymam,
This is a job for Pinkie Pie.
a to trzeba... A to można trzymać, a nie klikać. Głupi. Ej, patrzcie. Nie. Patrzcie, nie? No tak jest, kiedy o tak sobie po prostu klikam. Albo trzymam.
Almost there.
I na przykład teraz zobaczcie, ni- nic nie jest, nie?
Now what? We'll crack this puzzle in no time.
Ja nie wiem jak to. Hmm. O! A ja mogę te kryształy? Ej, a co się stanie, kiedy nie zdążę? To mnie bardzo ciekawi.
Match the symbol on the right by turning the blocks on the left.
Hmm.
Faster, faster!
Ale fajne było.
We need to catch up.
<laughs> Skoro mi teraz to będę musiał parę godzin. To było ze snu. Pam, para, bam, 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 bam.
Almost there.
Tyn, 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 tyn. Jej, będzie jakaś też kolejka górska? Ja nic nie trzymam.
Now what?
Nic.
It's pony picking time.
I zobaczycie, to jest ten...
I hear knocking from the inside. Help that pony get out.
Zobaczycie, to jest właśnie... Co?
Thinking. Back to the chase.
Myślałam, że ludzie, że te konie to są na dole, a ci ten czarni to są e, na dole ci, te konie, a ci czarni e, są na górze.
You're gaining on it. Where do you think you're going?
Bim, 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 bim. Będzie.
Amazing chasing. We did it. Time to head home.
Jeśli będzie, jak będą fajne te filmiki, to zostawcie sto łapek w górę. To będę nagrywał kolejne dla upokorzenia.
Another case returned. Great work, ponies. But there are still more to find.
Tylko dla was.
Let's get back on the case.
Jeśli mogę zakończyć odcinek. Ja was. Jeśli jesteście ciekawi, do kogo ja to mówiłem, to ja to mówiłem do was. Jeśli mogę, to fajnie. Dobra, to osta- Dobra, to um, nie wiem, który to teraz wybrać. Albo... Dobra, to, to może będzie już koniec odcinka. Więc cześć, żegnam. No i pa. Pa!